No i niby mówicie, że w polskiej gospodarce źle, a wydajecie jak szaleni. Najnowsze dane pokazują, że Polacy znowu zaczynają konsumować coraz więcej. I widać to po handlu, widać to po wynikach detalistów i widać to po wynikach spółek. Do tego Pepco zmartwychwstało i zaliczyło najlepszy dzień na giełdzie od lat, a GPW w końcu wychodzi z biura i pojawia się na ulicach polskich miast. W końcu coś, co naprawdę będę mógł szczerze pochwalić. Pytanie tylko, czy to już nowy trend, czy chwilowy błysk przed kolejnymi latami nic nie robienia. Czy ofensywa GPW przyciągnie realny kapitał Kowalskiego do akcji? Być może. Na pewno będzie miał też do tego dobrą okazję, bo Smyk, tak, ten Smyk od zabawek dla dzieci, szykuje swój debiut właśnie na GPW. Sporo się działo. Sprawdźmy, co słychać pod powierzchnią tych wszystkich informacji i ładnych bardzo kampanii medialnych. Zapraszam na gospodarczy przegląd wydarzeń. Inwestuj bez prowizji do 100 tysięcy euro miesięcznie i do tego bez podatku Belki, jeśli tylko wybierzesz konto IKE lub IKZE. Takie możliwości daje partner tego odcinka, XTB. Inwestuj lepiej, mądrzej i z większym spokojem. Dołącz do strefy premium DNA, podobnie jak już ponad 3000 innych inwestorów. To najlepsze miejsce do świadomego zarządzania swoim kapitałem i swoimi oszczędnościami. Dzięki za już ponad 82 tysiące subskrypcji na tym kanale. To dla nas wszystkich wiele znaczy. Jeśli jeszcze nie jesteście z nami, to kliknijcie suba i pomóżcie temu kanałowi dalej się rozwijać. Zaledwie tydzień temu mówiłem wam o kiepskiej sytuacji w polskim budownictwie, ale na szczęście gospodarka nie samym budownictwem stoi. W zasadzie stoi głównie na czymś zupełnie innym. Kiedy gospodarka niby spowalnia, przynajmniej tak krzyczą nagłówki w mediach o niepewności, o ryzyku, to zawsze warto spojrzeć na to, co dzieje się z wydatkami. To zwykłe wydatki i klasyczna konsumpcja napędzają głównie gospodarkę, a tam, przynajmniej jak na realia 2025 roku, naprawdę nie jest w Polsce źle. Sierpniowe dane o sprzedaży detalicznej pokazały wzrost o 3,1% rok do roku. I to może wynik nie jest oszałamiający, ale naprawdę bardzo przyzwoity. W szerszej perspektywie potwierdza to też, że konsumpcja w Polsce trzyma się naprawdę bardzo dobrze. Po dynamicznym odbiciu w lipcu rynek spodziewał się faktycznie lekkiego wyhamowania i to się stało, no ale nie ma mowy o żadnym spowolnieniu tego wzrostu istotnym. Tempo wzrostu jest zbliżone do średniej z ostatnich 2 lat i świadczy raczej o stabilizacji niż o załamywaniu się. Innymi słowy, Polacy wciąż wydają, choć ich zakupy rozkładają się faktycznie nieco inaczej niż jeszcze rok czy 2 lata temu. Najciekawiej wygląda sytuacja w segmencie dóbr trwałych, bo dynamika wzrostu sprzedaży mebli czy sprzętu RTV i AGD spadła nieznacznie z 15,3 do 13,9% rok do roku, a samochodów z 10,7 do 9,4. To nadal solidne wyniki, zwłaszcza że część wyhamowania można wytłumaczyć też kalendarzem, bo w sierpniu było po prostu tym razem mniej dni handlowych. Wniosek jest taki, że Polacy dalej kupują duże i drogie rzeczy, co w czasach obecnie dalej podwyższonych stóp procentowych i niepewności wcale nie musiało być takie oczywiste. Chłodniejszy też niż zwykle sierpień odbił się na sprzedaży żywności i napojów. Tu zanotowano spadek o 3,4% rok do roku. Mniej lodów, mniej napojów, mniej grillowych zakupów. Wszystko to przełożyło się na wzrosty w innym miejscu. Na przykład odzież i obuwie wystrzeliły aż o 19%, co może sugerować, że jesienne zakupy zaczęliście wszyscy trochę wcześniej. No być może, nie wiem, zamiast na lody poszliście sobie kupić kurtkę w Pepco.
Na przykład. Ogólna struktura wygląda tak czy inaczej całkiem stabilnie, a wyhamowanie wzrostu sprzedaży w sierpniu ma głównie charakter techniczny i zdecydowanie nie świadczy o żadnych problemach. Do tego nastroje wśród gospodarstw domowych się poprawiają, a skłonność do wydawania, jak widać, dalej jest bardzo wysoka. I oczywiście podkreślam, tu nie ma fajerwerków, ale daleko nam też do dramatów. Tymczasem stabilna konsumpcja to w każdych realiach gospodarczych jest dobra wiadomość, która podtrzymuje wzrost gospodarczy. No i na pewno to też sprzedaż tego typu podtrzymuje dobrą passę Pepco, które ponownie wstało z kolan i nawet podskoczyło. Czwartkowy poranek 25 września 2025 roku to był dzień, który przyniósł inwestorom Pepco faktycznie w końcu sporo ekscytacji. Pozytywnej ekscytacji. Po publikacji wstępnych wyników za rok obrotowy 2025 roku kurs wystrzelił nawet o 15% i znalazł się najwyżej od maja 2024 roku. Ta euforyczna reakcja rynku nie była też przypadkiem, bo prezentowane dane pokazały, że strategiczne porządki w grupie zaczynają przynosić w końcu jakieś efekty. Nowa grupa Pepco, już bez sprzedanego Poundlandu, zanotowała w ciągu 51 tygodni roku obrotowego, zakończonego 21 września, wzrost przychodów o 8,8% w ujęciu stałych kursów walutowych. Zysk netto po 9 miesiącach bieżącego roku wyniósł 196 milionów euro, czyli niemal tyle, ile przez cały ubiegły rok razem. EBITDA ma też wzrosnąć w całym 2025 w wysokim jednocyfrowym tempie, a marża brutto poprawić się znacząco w samym 2025 roku, osiągając 47,6 wobec 46,5% rok wcześniej. To też m.in. efekt wycofywania się Pepco ze sprzedaży dóbr FMCG i skupienia się na wyższej marżowej odzieży i produktach niespożywczych. No czyli wzrost sprzedaży w odzieży na Pepco działa też pozytywnie. Do tego wyniki porównywalne LFL, czyli sklepów, które już istniały rok wcześniej, dla Pepco były pozytywne w każdym kluczowym regionie dla firmy. W całym roku wzrosły o 2,7%, a w samym czwartym kwartale obrotowym, który się kończy 30 września dla Pepco, wynik osiągnie wzrost o 3,9%. Jest to najlepszy kwartalny rezultat dla Pepco w tym zakresie od ponad 2 lat. W Europie Zachodniej wzrost wyniósł 3,2%, a po wyłączeniu segmentu FMCG nawet imponujący 15,6%. No więc wszystko to, cała ta restrukturyzacja Pepco i migracja do innych artykułów faktycznie przynosi niezłe efekty. Cały ten rok obrotowy dla Pepco był pewnym okresem przełomu. Sprzedaż Poundlandu, całkowite wyjście z FMCG, skupienie się na podstawowej marce i na regionach, które są dobre dla spółki, wszystko to przyniosło oczekiwane rezultaty razem z uproszczeniem pewnej struktury. Dzięki temu grupa poprawiła generowanie gotówki, spółka ogłosiła też drugą transzę buybacku, czyli skupu akcji własnych o wartości ponownie 50 milionów euro i ma to ruszyć w październiku. Wszystko to jest jasny sygnał, że zarząd wierzy w sukces tej restrukturyzacji i jednocześnie przez skup akcji tak naprawdę inwestorzy mają bardzo ograniczony potencjał spadku kursu, przynajmniej do jego wyczerpania. Pepco więc wchodzi w nowy rok obrotowy 2026 o wiele, wiele mocniejsze. Planuje dalszą ekspansję, około 250 sklepów nowych, a także wejście na nowe rynki do Macedonii Północnej i do Kosowa. W przygotowaniu jest też aplikacja mobilna, której premierę zapowiedziano na początek 2026 roku. Firma więc zrealizowała kluczowe cele strategiczne, poprawiła marżę, pokazała wyraźny wzrost zysków. No inwestorzy, którzy od miesięcy czekali na dowód, że restrukturyzacja tej grupy przyniesie jakieś efekty, dostali w czwartek naprawdę bardzo, bardzo mocny sygnał, że te efekty są. I właśnie takie momenty jak ten, gdy kurs Pepco w trakcie jednej sesji raptem wywalał 15%, dowodzą, że inwestor powinien być obecny na rynku non-stop. Trzeba tylko do tego bycia na rynku mieć odpowiednie narzędzie, które pozwoli nam reagować. W XTB u partnera tego materiału zainwestujecie w akcje i ETF-y z zerową prowizją do 100 tysięcy euro obrotu miesięcznie, więc możecie wykorzystywać takie ruchy bez żadnych dodatkowych kosztów. Na bieżąco, na gorąco, na szybko. A jeśli do tego przy zakładaniu konta wpiszecie kod DNARYNKOW, dostajecie też specjalny pakiet edukacyjny przygotowany specjalnie dla początkujących inwestorów. Link do wszystkiego jest oczywiście w opisie tego materiału. No i mam nadzieję, że będzie Was tych konta zakładało coraz więcej i być może częściowo będzie za to odpowiedzialne też GPW, bo GPW wyszło do ludu. I to jest pomysł, który naprawdę chcę szczerze pochwalić. Większość osób ze środowiska, w tym ja, non-stop, przez lata narzekało, że Polacy inwestują za mało. I dalej inwestujecie za mało. Ale organizowano różne konferencje, panele, spotkania edukacyjne, na których eksperci w zamkniętym swoim sosie powtarzali sobie nawzajem, jak to rynek kapitałowy jest niedoceniany. Efekt jest taki, że był żaden. Przeciętny Kowalski ani o tych wydarzeniach nie słyszał, ani w nich nie uczestniczył, bo po co? No i nie miał też powodu, żeby nagle interesować się giełdą. Dlatego też ten najnowszy projekt GPW, kampania GPW 24/7, to krok w dobrym kierunku, bo zamiast mówić do już przekonanych, giełda wychodzi na ulice największych polskich miast i uderza w środki bardziej masowego przekazu. Od 24 września notowania i krótkie treści edukacyjne będzie można zobaczyć na 58 wielkoformatowych ekranach Screen Network w Warszawie, Gdańsku, Katowicach, Krakowie, Łodzi, Poznaniu, Szczecinie i Wrocławiu. Codziennie w godzinach 9, 10 oraz 16, 19 przechodnie będą na bieżąco widzieć notowania indeksów WIG, WIG20, mWIG40 i sWIG80, a także będą mogli sobie zobaczyć, które spółki notują największe obroty, wzrosty i spadki. Obok takich twardych danych giełda wyświetlać będzie też krótkie mechanizmy rynkowe, objaśnienia tych mechanizmów, czyli coś w rodzaju takiej mini serii edukacyjnej serwowanej między kawą a tramwajem. I jeśli to brzmi dla was banalnie, to dobrze, bo to ma brzmieć banalnie, to takie powinno być. Jeśli giełda ma trafić do zwykłego obywatela, to musi pojawić się w jego codziennym otoczeniu, a nie tylko na specjalistycznych aplikacjach czy salach konferencyjnych. Tak buduje się podstawy kultury inwestycyjnej w społeczeństwie, oswajając odbiorcę z czymś na co dzień. Widok takich na żywo zmieniających się kursów na wielkim ekranie w centrum miasta działa inaczej niż kolejna ulotka czy webinar dla wąskiego grona osób. To jest takie podpatrywanie gospodarki w czasie rzeczywistym i oswajanie się z myślą, że inwestowanie to nie jest jakiś kosmos, tylko coś bliskiego, i dostępnego. Prezes GPW Tomasz Bardziłowski wprost mówi o tym, że projekt ma przenieść giełdę do przestrzeni miejskiej i pokazać, że rynek kapitałowy jest bliżej niż się wydaje. To jest też strategia, która wpisuje się w logikę nowoczesnego marketingu, który nie ogranicza się do biadolenia, że inwestorów detalicznych jest za mało, tylko wychodzi po nich na ulicę, tam gdzie naprawdę ci potencjalni inwestorzy są. Edukacja ekspercka, jak na przykład ten kanał, nigdy nie trafi do środków masowego przekazu.
Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
To są materiały do zapoznawania się dopiero na kolejnym etapie inwestowania. Jeśli GPW naprawdę chce przyciągnąć nowych inwestorów, to potrzebuje masowych, widocznych akcji, a kampania na ekranach jest jednym z pierwszych realnych kroków właśnie w takim kierunku. No i zamiast kolejnej debaty o tym, dlaczego Polacy nie inwestują, giełda faktycznie wreszcie postanowiła pokazać im, co faktycznie dzieje się na rynku i to w miejscach, gdzie zobaczyć może to każdy, kto przechodzi w tej przestrzeni publicznej. Taka obecność może zrobić dla popularyzacji inwestowania naprawdę potencjalnie więcej niż dekady branżowych paneli czy dekady branżowych raportów. I może w efekcie więcej osób na przykład zapisze się na jeden z głośniejszych debiutów, który może mieć miejsce w tym roku na GPW – Smyk. Największa w Polsce sieć sklepów z artykułami dla dzieci przygotowuje się właśnie do oferty publicznej, która według wstępnych szacunków może przynieść spółce i właścicielom ponad 100 milionów euro, przy wycenie sięgającej 500 milionów euro, co oznaczałoby jeden z większych debiutów na GPW w ogóle w ostatnich latach. Smyk to marka dość znana w Polsce, sieć specjalizuje się w sprzedaży odzieży, zabawek, akcesoriów dla dzieci i od lat utrzymuje pozycję lidera w swoim segmencie. Obecnie zarządza blisko 290 sklepami w Polsce, Rumunii, na Ukrainie i Słowacji, a poza tradycyjnym handlem stacjonarnym rozwija też kanały e-commerce'owe. W 2024 roku wypracowali 2,3 miliarda złotych przychodów. Historia własności Smyka w ostatnich latach była dość dynamiczna. W 2016 roku spółka trafiła do portfela funduszu Bridgepoint, który zapłacił za nią ponad miliard złotych. Następnie w 2023 roku prezes Michał Grom, związany ze Smykiem od lat, przeprowadził menadżerski wykup wspierany przez fundusz Accession Capital Partners. Teraz Grom chce pójść krok dalej i przejąć pełną kontrolę nad firmą, o co wystąpił już do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Przygotowania do debiutu idą więc pełną parą, a według nieoficjalnych informacji globalnymi koordynatorami oferty mają być Barclays, UniCredit i PKO. Dlaczego teraz? No dlatego, że GPW ma bardzo udany rok za sobą. Indeks WIG20 wzrósł od stycznia o niemal 30%, popyt na nowe emisje rośnie. Smyk byłby też dopiero trzecią spółką wprowadzoną na parkiet w 2025 po Diagnostyce i po Arlenie, których to debiuty były dość udane. Więc atmosfera sprzyja debiutantom, a i konsumenci kojarzą markę, więc sprzedaż akcji na rynku pierwotnym nie powinna być jakimś większym problemem. Debiut Smyka ma też szansę stać się takim mini giełdowym hitem, głównie z uwagi właśnie na szeroką rozpoznawalność, bo podobnie też było z Allegro, gdzie wycena nie grała roli, liczyła się rozpoznawalność brandu. No trzymam kciuki tak czy inaczej, bo im więcej spółek na GPW, tym lepiej. Tylko i aż tyle. A skoro już przy spółkach jesteśmy, to Creepy Jar w 2025 roku wykonał naprawdę imponujący zwrot na swoim kursie, bo od początku tego roku akcje wzrosły o ponad 70%. A jeszcze niedawno studio było trochę symbolem I pandemicznego boomu na gry i potem równie dotkliwego odwrotu, bo po euforii związanej z Green Hellem przyszły dużo chudsze lata. Wycena topniała wraz z wygaszaniem sprzedaży tego hitu, ochłodzeniem sentymentu do całego game devu i mocniejszym złotym, który przycinał przychody denominowane w dolarach. Na to nałożył się wzrost kosztu kapitału, opóźnienie nowych projektów. Wszystko dawało takie naturalne paliwo pod trend spadkowy, który sprowadził kurs pod 250 zł pod koniec 2024 roku. No ale w 2025 narracja w końcu zaczęła się zmieniać. Po pierwsze, spółka pokazała namacalne postępy przy nowym projekcie Star Rupture. To rozbudowana gra science fiction, taka w stylu premium indie, z budową bazy i kooperacją. Tytuł przebił się do top 50 globalnej wishlisty na Steamie, przekroczył 500 tysięcy zapisów. Otwarte playtesty z końca lipca przyciągnęły 160 prawie tysięcy graczy, ze szczytem na 6,7 tysiąca jednocześnie. Średni czas gry też był spory, 4,5 godziny, a 91% opinii było pozytywnych. Te liczby są właśnie tym, czego chciał rynek, dowodem popytu na nową markę, a nie tylko jakimiś marketingowymi zapowiedziami. No a choć przychody Green Hella oczywiście maleją, to spółka też pokazała solidną operacyjną dyscyplinę, bo w pierwszym półroczu 2025 wzrosły zyski. Do tego nie ma tam istotnego długu, są regularne dywidendy od 2022. Wszystko to buduje komfort finansowy na czas nowej produkcji. Według szacunków dotychczasowe nakłady na Star Rupture to około 30 milionów, budżet bety ma wynieść 41, a ostatecznej wersji około 57 milionów złotych. I to jest kasa możliwa do udźwignięcia przy obecnych zasobach gotówkowych spółki. Oczywiście jest tam ryzyko koncentracji na pojedynczych produkcjach. Wcześniej to był Green Hell, teraz Star Rupture. Creepy Jar ma w portfolio tak naprawdę jeden wielki hit i dopiero musi udowodnić, że ten sukces jest w stanie powtarzać. No, 6 stycznia 2026 roku się o tym przekonamy, wtedy jest data Early Access na Star Rupture, już po świątecznym szczycie i tłoku premier. To będzie dość duży test, nie tylko dla gry, no ale też dla kompetencji całego studia. Tegoroczne odbicie na kursie to jest więc w skrócie takie dyskontowanie pozytywnego odbioru zbliżającej się premiery nowej gry. No i lepiej, żeby ta nowa gra nie zawiodła. Lepiej, żeby nie zawiodła. Przynajmniej lepiej dla inwestorów. A na sam koniec jeszcze trochę informacji o CPK, bo Sejm przyjął, moi drodzy, nowelizację ustawy o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, która zmienia zasady wywłaszczania nieruchomości pod te inwestycje. I choć sama idea wywłaszczeń dalej budzi emocje i zawsze budziła, to nowe przepisy mają o wiele lepiej chronić prawa właścicieli i jednocześnie przyspieszyć cały proces. CPK ma obejmować nowoczesne lotnisko i system kolei dużych prędkości, szacunkowy koszt inwestycji ponad 130 miliardów złotych do 2032, no ale żeby ją zrealizować, państwo musi pozyskać ogromne tereny, głównie na obszarze gmin Baranów, Teresin i Wiskitki. Stąd też duże znaczenie ma właśnie procedura wywłaszczeń. Dotychczasowe regulacje budziły kontrowersje, bo decyzja lokalizacyjna nie uruchamiała automatycznie procedury odszkodowawczej, a termin na wydanie nieruchomości mógł być bardzo krótki. W praktyce właściciele często czuli się więc pozbawieni wpływu na tempo procesu, a do tego mieli ograniczone prawa. No i nowa ustawa ma to zmienić. Po pierwsze, wprowadza ona nową konstrukcję decyzji lokalizacyjnej, która może otrzymać rygor natychmiastowej wykonalności, co oznacza, że od razu rozpoczyna się postępowanie odszkodowawcze.
A spółka CPK zyskuje też od razu możliwość dysponowania gruntem na cele budowlane. Jednocześnie wprowadzono też minimalny czas na wydanie nieruchomości 120 dni od uprawomocnienia się decyzji lub od wydania decyzji odszkodowawczej. To też ma dać czas mieszkańcom na znalezienie alternatywnego lokum czy uporządkowanie swoich spraw majątkowych. Nowelizacja określa także sztywne terminy dla wojewodów, którzy będą mieli maksymalnie 30 dni na ustalenie wysokości odszkodowania od momentu, gdy decyzja lokalizacyjna stanie się ostateczna, lub 60 dni w przypadku decyzji z rygorem natychmiastowej wykonalności. To też ważne, bo dotąd te procedury ciągnęły się miesiącami. No teraz w teorii już nie będą mogły. I wprowadzono też, co chyba najważniejsze, możliwość uzyskania zaliczki na poczet odszkodowania w wysokości 85% kwoty ustalonej w pierwszej instancji. Z takiej opcji skorzystać będą mogli i właściciele domów, i gruntów niezabudowanych. Zaliczka ma być wypłacana w ciągu 30 dni od złożenia wniosku, co ma też złagodzić skutki nagłej utraty nieruchomości. Zmiany przegłosowano niemal jednogłośnie, 420 posłów było za, nikt nie był przeciwny, więc teraz nowelizacja trafia tylko do Senatu, no ale przy takiej jednomyślności ponadpartyjnej jest to raczej tylko formalność. To już wszystko. A nie, stop! Jeszcze jedną bekę mam do pociśnięcia. Wiecie, że regularnie nabijam się z para kancelarii, które obiecują gruszki na wierzbie za stałe opłaty od klientów, przekonując ich do tego, że da się usuwać WIBOR z umów kredytowych. W ostatnich odcinkach Gospodarczego Przeglądu Wydarzeń pokazywałem wam też zresztą po opinii rzecznika TSUE, że to jest nierealne. Ale powoli dochodzę do wniosku, że tych wiborowych kancelarii prawnych to w sumie nawet nie trzeba disować, bo same robią to najlepiej. Zresztą zobaczcie sami.
24 miliardy złotych.
Te banki miały oszukiwać na tym WIBORze w takim razie?
No bo to banki ustalają WIBOR i jakby powiedzmy sobie to jasno,
A dlaczego
Nie banki, tylko
że 10 Nie.
Pani proszę, za chwilę.
Jakby WIBOR, tak, który jest prywatną spółką, prywatną instytucją, do
GPW Benchmark. GPW.
GPW prywatną spółką. No cóż, cały ten wywiad to w ogóle jest kopalnia takich smaczków. Jeśli tak będą te sprawy prowadzone w sądach, to na miejscu klientów jeszcze bardziej bałbym się o te zapłacone stałe opłaty. No, to teraz wszystko w tym gospodarczym przeglądzie wydarzeń. Jeśli chcecie wiedzieć jeszcze więcej o gospodarce, rynku, konkretnych spółkach, to po prostu dołączcie do wersji premium portalu DNA do już ponad 3000 innych inwestorów, którzy niemal codziennie dostają różne analizy, przemyślenia o rynkach, o gospodarce, ode mnie i całego naszego zespołu DNA, a także mają możliwość obserwowania, jak ja sam inwestuję własne oszczędności w portfelach łącznej wartości ponad 5 milionów złotych. To duże pieniądze, które dają duże emocje, ale gwarantuję, że dają jeszcze więcej i przede wszystkim masę nauki. Więcej na ten temat znajdziecie na stronie premium DNARYNKOW.pl. Link jest oczywiście w opisie tego nagrania. W tym materiale to już wszystko. Do zarobienia. Cześć.